Sukces to jest przede wszystkim to są ludzie. I można mieć wspaniałe plany, można mieć wspaniałe szefostwo, można mieć super sprzęt, super technikę, ale jeżeli ludzie nie wierzą w sukces, nie angażują się, nie są upodmiotowieni, to można ponieść druzgocącą porażkę. Ja nie myślę tak czarno, jestem przekonany i warto tą pozytywną energię ludziom przekazać, że macie Państwo ogromny kapitał i ogromne możliwości, żeby ten sukces odnieść. I dobrze by było, żeby ludzie, którzy tworzą tą firmę, w to uwierzyli, a wtedy rzeczywiście będziecie numerem jeden i tego Państwu życzę.
Poprosiłem Cię parę miesięcy temu o rozmowę na temat misji, wizji i wartości, jakie byśmy chcieli w firmie rozwijać i jakby długo na ten temat rozmawialiśmy. Poprosiłem Cię o zaprezentowanie dzisiaj misji, wizji i rozpoczęcie rozmowy o wartościach w naszej firmie. Powiedz mi, jak to wyglądało od kuluarów, jak się przygotowywałeś do dzisiejszego dnia i co z tym się wiązało?
Punktem wyjścia była tak naprawdę historia, czyli musieliśmy znaleźć naszą tożsamość.
Określić, w jakim kierunku chcemy zmierzać, jak chcemy pracować, jak chcemy wspólnie jako kadra namówić czy zachęcić naszych pracowników do tego, żeby nasza praca była czymś więcej niż tylko zarabianiem pieniędzy, żeby tak naprawdę oprócz tego, że oczywiście obsługujemy klientów, sprzedajemy samochody, żeby szło za tym jeszcze coś więcej, żeby szły za tym wartości, które będą dla nas takim kierunkowskazem do codziennej pracy.
To niezwykłe obserwować przez tyle lat, jak firma się rozwija, w jak dynamiczny sposób się rozwija, jak rozwija się razem z tym, co dzieje się wkoło nas, bo myślę, że cała tajemnica sukcesu firmy to nadążyć za oczekiwaniami klientów, nadążyć za oczekiwaniami rynku, który w tak dynamiczny i bardzo intensywny, wręcz namacalny na naszych oczach sposób się zmienia w ostatnim czasie.
Do tego dzisiejszego dnia zaczęliśmy przygotowywać się miesięcy temu.
No, blisko 3.
Jak oceniasz dzisiejszy dzień?
Myślę, że dobrze to zaplanowaliśmy. Uczestnicy byli zadowoleni, generalnie opinie pozytywne, także myślę, że wszystko przebiegło tak, jak powinno.